Słuchajcie, raz jeszcze serdecznie dziękuję. Miło mi jest, że pomimo tak wczesnej pory dołączyliście. Podczas dzisiejszego wystąpienia i tej mojej, mam nadzieję, nieprzynudnej pogawędki, chciałem Wam zaprezentować, jak I B M, jaką I B M ma wizję na wprowadzenie sztucznej inteligencji. Jednych z scenariuszy, czyli właśnie sztuczna inteligencja do infrastruktury klienta. Dlaczego infrastruktury? Dlatego, że stwierdziliśmy, że czasami są klienci, którzy nie chcieliby się otwierać na chmurę publiczną, żeby móc wdrożyć jakieś rozwiązania u siebie w, w korporacji, a jeżeli mówimy o sztucznej inteligencji, to ta potrzeba otwarcia się na chmurę publiczną niejednokrotnie jest narzucona przez dostawcę takich rozwiązań. Tak? Jak to w ten, jak to z chmurą publiczną jest, sami wiecie. Nie wiem, czy mieliście przyjemność dołączyć na wczorajsze przemówienie Piotra Barańskiego, on z firmy Osek, o OpenShifcie. Strasznie fajnie gość, strasznie fajnie gość prowadzi. Ostatnia sesja wczoraj wieczorem. Eee, gość, ja uwielbiam go, ale ten, ale do czego zmierzam, on ładnie mówił o chmurze. Eee, każdy dostawca chmury daje narzędzia, jak wyjść do chmury, żaden nie daje narzędzi, jak z tej chmury wyjść. I nagle się okazuje, że płacimy bimbaliony na, za to, że wchodzimy w chmurę, a potem mówimy dostawcy, dobra, e, daj mi moje dane z powrotem, bo ja wychodzę, a sorry, nie, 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 to musisz zapłacić e, karę za wyjście z chmury, a potem daj mi jeszcze, kochaniutki, certyfikat, że te dane zostały bezpiecznie usunięte, a dostawca mówi o tyle. Ja ci tylko na słowo honoru mogę powiedzieć, że ja te dane usunę, ale czy one będą fruwać dalej u mnie po chmurze i ktoś będzie na nich pracował, tego ci już nie zagwarantuję. Słuchajcie, generalnie jest tak. E, dzisiaj o infrastrukturze, czyli o rozwiązaniach sprzętowych, twarde tematy, rozwiązania, które instalujemy w serwerowniach, rozwiązania gotowce, które przychodzą na miejsce, rozwiązania, które tak de facto, rozwiązanie, które de facto służy pod OpenShift. Czyli jeżeli mówimy o OpenShifcie, to jest idealne rozwiązanie, żeby tego OpenShifta szybko wdrożyć. A gdzie jest sztuczna inteligencja? No sztuczna inteligencja bierze się stąd, że y, algorytmy sztucznej inteligencji głównie pracują w kontenerach. Czyli jeżeli mówimy o sztucznej inteligencji, już będziemy myśleć o, tych kontener-, o, o tej konteneryzacji. Dlaczego? No bo jest taniej, jest efektywniej, jest bardziej skalowalniej, jest mobilniej, e, bo to są aplikacje cloud native, czyli natywnie działające, przystosowane do działania w chmurze. Oznacza to, że aplikacje sztucznej inteligencji w teorii musimy być w stanie uruchomić niezależnie od infrastruktury. I to działa, to jest definicja tego, uproszczona definicja cloud native. I tak, to czego brakuje, jeżeli mówimy o konteneryzacji, jeżeli mówimy o tym, o tej transformacji aplikacji w stronę kontenerów, to brakuje takich mechanizmów, których enterprise się nauczył używać. Mechanizmów, które poprzez, to, poprzez enterprise rozumiemy mechanizmy replikacja, no bo de facto mamy jedno urządzenie, fajnie by było, żeby dane były na drugim urządzeniu.
E, brakuje nam e, takich mechanizmów backup i restore, no bo fajnie by było, gdy mamy już replikację, no to super, jak mamy dwa ośrodki, które się wzajemnie replikują i zakładamy, że mamy milion kopii danych w drugim ośrodku, no to dobrze by było też zrobić kopię tych danych i gdzieś na okoliczność odtwarzania się, e, odbudowy całego ośrodka mieć możliwość mieć, mieć takie zasoby, żeby się odtwarzać. E, I trzecia z e, rzeczy, trzeci z takich mechanizmów, który sobie Enterprise bardzo ceni, no to jest jednak wsparcie. Żeby było zapewnione wsparcie, no bo de facto jest tak, że jak coś się dzieje, to dobrze mieć do kogo zadzwonić, dobrze mieć gdzie założyć zgłoszenie serwisowe, żeby ktoś się tym zgłoszeniem zajął i żeby mógł objąć ochronką całe, całe środowisko. Jednej rzeczy, o której zapomniałem wam powiedzieć, to ja się nazywam Tomek Frender. Jest mi bardzo miło gościć was tutaj. I głównie to, czym ja się zajmuję, to właśnie tymi rozwiązaniami Fusion. Tak.